Historia świętej Teresy z Kalkuty to opowieść o wierze i poświęceniu się służbie najbardziej potrzebującym. Urodzona jako Agnese w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku w Macedonii, wychowała się w katolickiej rodzinie, gdzie głęboko wpłynęły na nią modlitwa i działalność charytatywna. Duch hojności zakorzenił się w jej sercu i wyznaczył jej przyszłą drogę. Jako dziecko Agnese była wrażliwa na cierpienie innych, a jej matka, Drana, była dla niej przykładem miłosierdzia, pomagając biednym w swojej społeczności. To pełne miłości otoczenie głęboko na nią wpłynęło, rodząc w niej pragnienie całkowitego poświęcenia życia Bogu. W wieku osiemnastu lat postanowiła wstąpić do życia zakonnego, podążając za tym, co uważała za Boże wezwanie. Młoda Agnese została przyjęta do zgromadzenia sióstr Loreto w Irlandii, gdzie przyjęła imię zakonne Teresa, na cześć świętej Teresy z Lisieux. To imię inspirowała francuska święta, znana ze swojej małej drogi duchowości polegającej na wykonywaniu małych czynów z wielką miłością, co również miało stać się cechą przyszłej świętej. W tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku Teresa została wysłana do Indii, aby uczyć w szkole prowadzonej przez siostry Loreto w Kalkucie. Chociaż kochała nauczanie, wkrótce poczuła, że praca ta nie zaspokaja jej duchowego głodu. Skrajna bieda, którą widziała na ulicach Kalkuty, głęboko ją poruszyła i zaczęła odczuwać, że Bóg wzywa ją do większej misji. W tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku, podczas podróży pociągiem na rekolekcje w Darjeeling, siostra Teresa przeżyła głębokie mistyczne doświadczenie. Poczyniła jasne wezwanie od Boga, aby opuścić komfort klasztoru i służyć najuboższym z ubogich, tym, którzy dosłownie umierali na ulicach. Był to początek nowego rozdziału w jej życiu. Po wielu modlitwach i refleksjach Teresa z Kalkuty postanowiła podążać za tym, co nazywała wezwaniem w wezwaniu. Uzyskała pozwolenie od swoich przełożonych i papieża, aby opuścić klasztor i całkowicie poświęcić się służbie marginalizowanym. Ubrana w prosty biały sari z niebieskimi paskami, symbolizującymi czystość i ubóstwo, rozpoczęła swoją nową misję. W tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku święta Teresa rozpoczęła swoją pracę na ulicach Kalkuty, sama i bez żadnych zasobów. Nauczyła się podstaw pielęgniarstwa, aby opiekować się chorymi, i zaczęła zbierać umierających z ulic, oferując im godność w ich ostatnich chwilach. Chociaż wielu nie dało się uratować fizycznie, zapewniała, że umierają kochani i w towarzystwie. Szybko inne młode kobiety dołączyły do jej misji. Determinacja Teresy i jej niezachwiana wiara w Boga inspirowały tych, którzy ją otaczali. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku, za zgodą Watykanu, założyła Zgromadzenie Misjonarek Miłości, zakon Zejkani dedykowany służbie najuboższym, bez względu na rasę czy religię.
Misjonarki miłości składały śluby ubóstwa, czystości, posłuszeństwa oraz specjalny ślub służby ubogim. Żyły prosto, całkowicie polegając na opatrzności Bożej. Teresa nalegała, aby jej siostry żyły jak ubodzy, dzieląc ich cierpienia. To radykalne poświęcenie na rzecz potrzebujących przyciągnęło do zgromadzenia wielu nowych członków. Jednym z pierwszych większych projektów świętej Teresy był Dom Umierających. Przekształciła opuszczoną świątynię hinduistyczną w miejsce, gdzie śmiertelnie chorzy mogli otrzymać opiekę i umrzeć z godnością. Chodziło tu nie tylko o zapewnienie opieki fizycznej, ale także o okazywanie miłości i współczucia tym, którzy nie mieli nikogo innego. Praca misjonarek miłości szybko się rozszerzyła. W ciągu kilku lat otworzyły domy w całych Indiach i innych krajach, zawsze skupiając się na opiece nad ubogimi i marginalizowanymi. Teresa z Kalkuty stała się międzynarodowo rozpoznawalna dzięki bezwarunkowemu poświęceniu na rzecz tych, którzy byli na marginesie społeczeństwa. Życie Teresy nie było jednak pozbawione wyzwań. Oprócz fizycznych trudności związanych z pracą wśród najuboższych, doświadczyła również głębokiej, ciemnej nocy duszy. Osobiste listy, ujawnione po jej śmierci, ukazały, że przez dziesięciolecia odczuwała głęboką nieobecność Bożej obecności. Mimo to kontynuowała swoją misję z niezachwianą wiarą, ofiarując to duchowe cierpienie jako ofiarę. Pomimo tej wewnętrznej ciemności Teresa pozostawała radosna i oddana. Wierzyła, że radość jest sposobem na ukazywanie Bożej miłości, nawet w cierpieniu. Często mówiła, pokój zaczyna się od uśmiechu i że, niezależnie od okoliczności, konieczne jest okazywanie miłości Chrystusa poprzez radość. Jej działalność charytatywna zyskała światowe uznanie, ale Teresa zawsze odrzucała osobistą chwałę. Postrzegała siebie jako ołówek w rękach Boga, proste narzędzie, którym Bóg pisze swoje przesłanie miłości. Dla Teresy z Kalkuty wszystko, co robiła, było dla Chrystusa, a każdy akt służby był wyrazem jej żywej wiary. Pokora była jedną z jej najgłębszych cech, a nawet otrzymując honory, zawsze przypisywała swoje sukcesy łasce Bożej. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku Teresa została uhonorowana pokojową Nagrodą Nobla w uznaniu za jej nieustającą pracę na rzecz ubogich i marginalizowanych. Podczas swojego przemówienia przyjęcia nagrody skupiła się na znaczeniu miłosierdzia i wartości ludzkiego życia. Wykorzystała tę platformę, aby wypowiedzieć się przeciwko aborcji, nazywając ją największym niszczycielem pokoju, ponieważ wierzyła, że każde życie, od poczęcia, jest święte. Nawet po otrzymaniu Nagrody Nobla Teresa z Kalkuty pozostała wierna swojemu prostemu stylowi życia.
Przekazała pieniądze z nagrody na rzecz ubogich, odrzucając jakiekolwiek osobiste luksusy czy honory. Dla niej nagroda była okazją do zwrócenia uwagi świata na potrzebę miłości i troski o potrzebujących, ale nie zmieniła jej oddania życiu w ubóstwie i prostocie. Święta Teresa z Kalkuty była niezmordowaną obrończynią godności życia we wszystkich jego etapach. Widziała cierpienie ubogich i chorych jako okazję do służenia Jezusowi i nigdy nie wahała się stawić czoła skrajnym sytuacjom. Powiedziała kiedyś, ludzie nie umierają z powodu braku jedzenia, ale z powodu braku miłości. To duchowe spojrzenie napędzało jej misję. Jej obrona życia wykraczała poza walkę z aborcją. Sprzeciwiała się także eutanazji oraz wszelkim praktykom, które lekceważyły ludzkie życie. Dla niej każda osoba miała nieskończoną wartość, niezależnie od stanu zdrowia czy statusu ekonomicznego. Wiara ta skłoniła ją do założenia wielu hospicjów dla osób terminalnie chorych, gdzie mogli otrzymać opiekę i uwagę aż do ostatnich chwil. Dzieło Teresy wykraczało poza granice Indii. Jej zgromadzenie rosło, otwierając domy misyjne w ponad stu trzydziestu krajach, pomagając milionom ludzi na całym świecie. Wszędzie tam, gdzie misjonarki miłości docierały, niosły ten sam duch prostoty, modlitwy i służby najuboższym. Misjonarki nie dostarczały jedynie jedzenia czy opieki medycznej. Oferowały również wsparcie duchowe i emocjonalne, traktując każdego człowieka jak ukochane dziecko Boże. Domy, które zakładała Teresa, były miejscami schronienia, gdzie ubodzy znajdowali nie tylko pomoc materialną, ale także godność i współczucie. Duchowość Teresy była zakorzeniona w przekonaniu, że Bóg jest obecny w każdym człowieku. Relacja Teresy z modlitwą była kluczowa dla siły jej dzieła. Mocno wierzyła, że cała jej służba ubogim była możliwa tylko dzięki jej zjednoczeniu z Chrystusem w modlitwie. Misjonarki miłości, oprócz intensywnej pracy charytatywnej, spędzały codziennie wiele godzin na modlitwie i adoracji Najświętszego Sakramentu. Z tego życia duchowego czerpały siłę, aby kontynuować swoją trudną pracę. Przez całe życie Teresa z Kalkuty była zapraszana na międzynarodowe konferencje i spotkania z przywódcami świata. Choć zawsze była uprzejma i pełna szacunku, jej jedynym celem było bronienie ubogich i promowanie wartości życia. Nawet gdy stawała przed wielkimi osobistościami, jej przesłanie pozostawało proste i bezpośrednie: miłość do bliźniego jest drogą do prawdziwego pokoju. Choć podziwiana przez wielu, Teresa także spotykała się z krytyką. Niektórzy zarzucali jej, że nie zajmuje się przyczynami strukturalnymi biedy lub że przyjmowała darowizny od kontrowersyjnych postaci. Teresa zawsze odpowiadała z pokorą, wyjaśniając, że jej praca skupia się na łagodzeniu bezpośredniego cierpienia, a inne kwestie pozostawia w rękach Boga. Jej misją było kochanie i troska o najbardziej potrzebujących, ufając, że inne sprawy zostaną rozwiązane przez opatrzność. Charyzmat świętej Teresy z Kalkuty przyciągał ludzi wszystkich wyznań.
Wierzyła, że niezależnie od religii, służba ubogim jest uniwersalnym obowiązkiem. W trakcie swojego życia Teresa była zapraszana do pracy w krajach muzułmańskich, hinduskich i chrześcijańskich i zawsze była mile widziana ze względu na swoje bezwarunkowe oddanie dla wspólnego dobra. Traktowała każdego człowieka z równym szacunkiem i godnością. Chociaż była głęboko katolicka, Teresa rozumiała, że miłość jest językiem zrozumiałym dla wszystkich. Często mówiła, że prawdziwa droga do pokoju na świecie to kochanie każdego człowieka tak, jak Chrystus kochał. Jej przesłanie było uniwersalne i docierało do ludzi różnych wyznań i kultur. Życie Teresy ukazywało, że świętość jest w zasięgu każdego z nas, bez względu na pochodzenie. Na starość Teresa z Kalkuty zaczęła mieć problemy zdrowotne. Przeżyła zawały serca i czasami musiała tymczasowo wycofać się z działalności. Jednak jej wewnętrzna siła pozostawała niezachwiana. Nawet w osłabieniu nadal odwiedzała domy misjonarek miłości i zachęcała swoje siostry, by wytrwały w swojej misji. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku, na krótko przed swoją śmiercią, Teresa zrezygnowała z funkcji przełożonej generalnej zgromadzenia, przekazując przywództwo jednej ze swoich sióstr. Wiedziała, że jej zdrowie nie pozwala jej już prowadzić pracy tak jak wcześniej, ale ufała, że Bóg nadal będzie prowadził misjonarki miłości. Teresa z Kalkuty zawsze rozumiała, że to dzieło jest Boże, a nie jej własne. piątego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku święta Teresa z Kalkuty zmarła w swoim ukochanym mieście Kalkucie, otoczona siostrami swojego zgromadzenia. Jej śmierć była głęboko odczuwana na całym świecie. Tłumy zgromadziły się, aby oddać hołd kobiecie, która poświęciła swoje życie najuboższym przez wiele dekad. Jednak jej śmierć nie była końcem, lecz początkiem nowego rozdziału w jej dziele, które nadal rosło i kwitło. Po jej śmierci wiele osób apelowało o kanonizację Teresy, uznając ją za żyjącą świętą. Proces beatyfikacyjny rozpoczął się szybko, a w dwa tysiące trzecim roku została beatyfikowana przez papieża Jana Pawła drugiego, ogłoszona błogosławioną Teresą z Kalkuty. Kościół oficjalnie uznał jej świętość, ale dla milionów ludzi była ona świętą już od dawna. Teresa z Kalkuty została oficjalnie kanonizowana czwartego września dwa tysiące szesnastego roku podczas pontyfikatu papieża Franciszka. Ceremonia była emocjonalnym momentem dla świata katolickiego, ale także dla wszystkich tych, których życie i praca tej niezwykłej kobiety poruszyły. Święta Teresa z Kalkuty została oficjalnie uznana za świętą, ale jej misja nadal trwa poprzez jej siostry i wszystkich, którzy naśladują jej przykład. Święta Teresa z Kalkuty pozostawiła nam dziedzictwo miłości i służby.
Jej życie pokazuje, że świętość nie polega na wielkich czynach, ale na małych aktach miłości, wykonywanych z wielkim oddaniem. Żyła intensywnie przesłaniem Ewangelii, ucząc nas, że wszyscy jesteśmy powołani do służby innym z bezwarunkową miłością, niezależnie od naszego stanu. Obecnie misjonarki miłości nadal rosną i rozszerzają swoją misję. Są obecne w ponad stu trzydziestu krajach, niosąc ulgę najbardziej potrzebującym i szerząc przesłanie miłości oraz służby swojej założycielki. Duch Świętej Teresy żyje w każdej z tych sióstr, które, podobnie jak ona, poświęcają swoje życie służbie najuboższym. Święta Teresa z Kalkuty uczy nas, że sercem Ewangelii jest wezwanie, by kochać bliźniego jak siebie samego. Przypomina nam, że prawdziwy pokój można osiągnąć jedynie wtedy, gdy uznamy godność każdego człowieka i będziemy gotowi służyć, zwłaszcza tym, którzy najbardziej cierpią. Jej życie jest żywym świadectwem tego, że miłość Chrystusa może przemieniać świat. Jej przykład przypomina nam również, że przez modlitwę i zaufanie Bogu możemy pokonać nawet największe trudności. Teresa nie była wolna od wyzwań i prób, ale jej siła wynikała z jej zjednoczenia z Chrystusem. Uczy nas, że nawet w chwilach wielkiego cierpienia możemy znaleźć siłę i pokój, poddając się Bożej woli. Święta Teresa z Kalkuty to ikona wiary chrześcijańskiej przeżywanej w pełni. Jej życie, poświęcone służbie i modlitwie, nadal inspiruje miliony ludzi na całym świecie, ukazując, że prawdziwa wielkość leży w tym, by stać się małym i służyć z pokorą oraz miłością. Dla nas jej historia jest zaproszeniem do poszukiwania świętości w codziennym życiu. Niezależnie od tego, czy w rodzinie, pracy czy społeczności, każdy z nas może zrobić swoją część, szerząc miłość i współczucie Chrystusa, naśladując przykład świętej z Kalkuty. Życie świętej Teresy przypomina również, że świętość nie jest zarezerwowana tylko dla nielicznych, ale jest powszechnym powołaniem. Wszyscy w każdej sytuacji jesteśmy powołani do miłości i służby innym, zwłaszcza najuboższym i najbardziej potrzebującym. Teresa pokazuje nam, że świętość jest w zasięgu ręki, jeśli żyjemy prawdziwą miłością. Jej dziedzictwo żyje nie tylko w misjonarkach miłości, ale także w każdym człowieku, który decyduje się na mały gest miłości i współczucia w świecie. Inspirowała nas, aby dostrzegać Chrystusa w każdym człowieku, zwłaszcza w ubogich i marginalizowanych, i działać z sercem pełnym miłosierdzia. Święta Teresa z Kalkuty jest jasnym przykładem tego, że wiara w działaniu może przemieniać życie. Jej historia jest potężnym przypomnieniem, że gdy całkowicie oddamy się Bożej miłości, Bóg może czynić cuda za naszym pośrednictwem. Niech jej życie nadal nas inspiruje i motywuje do poszukiwania świętości poprzez służbę innym z radością i oddaniem. Życie świętej Teresy z Kalkuty uczy nas, że prawdziwa wartość nie tkwi w posiadaniu dóbr materialnych, ale w zdolności do miłości i służby. Teresa nie miała bogactw, ale miała serce pełne miłości do Boga i innych. To ta miłość ją napędzała, a jej przykład nadal jest źródłem inspiracji dla tych, którzy pragną żyć bardziej hojnie i bezinteresownie.
Duch służby, który święta Teresa pielęgnowała w swoim zgromadzeniu, rozprzestrzenił się również poza misjonarki miłości. Niezliczone osoby na całym świecie zostały zainspirowane, by pójść w jej ślady i tworzyć inicjatywy charytatywne oraz pomocowe dla najuboższych. Nawet poza kontekstem religijnym wielu uznało znaczenie służby innym jako drogi do znaczącego życia. Teresa z Kalkuty wierzyła, że każdy akt miłosierdzia, niezależnie od jego wielkości, może mieć głęboki wpływ. Często mówiła, nie liczy się, ile robimy, ale ile miłości wkładamy w to, co robimy. To proste, ale głębokie przesłanie przemieniało serca i zmieniało życie, pokazując, że każdy może wnieść różnicę, nawet mając ograniczone zasoby. Jej podejście było także rewolucyjne w afirmacji, że prawdziwa walka z ubóstwem nie dotyczy jedynie ekonomii, ale również duchowości. Teresa wierzyła, że samotność, opuszczenie i brak miłości były jeszcze bardziej niszczącymi formami ubóstwa. Poświęciła swoje życie walce z tymi formami nędzy, oferując nie tylko jedzenie i schronienie, ale także ciepło ludzkie i współczucie. Oprócz sióstr misjonarek miłości, dzieło Teresy dało również początek innym zgromadzeniom oraz inicjatywom wolontariackim. Wiele osób świeckich poczuło się wezwanych do udziału w jej misji, pomagając w jej domach na całym świecie. Święta Teresa zawsze przyjmowała wszystkich, którzy chcieli się zaangażować, niezależnie od ich wyznania czy przekonań. Przez całe życie Teresa z Kalkuty spotykała się z przywódcami światowymi, celebrytami i politykami, ale nigdy nie pozwoliła, by odciągnęło ją to od jej głównej misji. Nawet na wielkich wydarzeniach czy spotkaniach, jej umysł i serce zawsze były z ubogimi. Często prosiła o darowizny lub pomoc dla dzieł charytatywnych, którymi się zajmowała, a jej charyzma była taka, że wielu odpowiadało na jej prośby. Miłość Teresy do najuboższych odzwierciedlała jej głęboką relację z Bogiem. Mocno wierzyła, że służąc potrzebującym, służy samemu Chrystusowi. W jednym ze swoich przemówień powiedziała, na końcu naszego życia nie będziemy sądzeni za dyplomy, które zdobyliśmy, za to, ile pieniędzy zarobiliśmy, ani za to, jak wielkie rzeczy zrobiliśmy. Będziemy sądzeni na podstawie słów, byłem głodny, a daliście mi jeść. Byłem nagi, a przyodzialiście mnie. Byłem bezdomny, a przyjęliście mnie. Kropka. Ta duchowość, zakorzeniona w Ewangelii Święta Mateusza, była fundamentem całej jej pracy. Dla Teresy każdy akt służby był okazją do miłości Jezusa w jego najbardziej pokornej formie, ubogich, chorych, marginalizowanych. W każdej napotkanej osobie widziała Chrystusa, a to podejście, oparte na wierze, popychało ją do przodu, nawet w obliczu trudności. Święta Teresa miała również głęboki szacunek dla ludzkiego cierpienia. Nie postrzegała cierpienia jako czegoś, czego należy unikać za wszelką cenę, ale jako okazję do wzrostu duchowego. Jednakże nie oznaczało to, że nie walczyła, aby ulżyć w bólu ludzi. Wręcz przeciwnie, poświęciła swoje życie tej sprawie, ale zawsze z rozumieniem, że cierpienie może przybliżyć ludzi do Chrystusa.
Założenie sióstr misjonarek miłości nie było jedynym znaczącym osiągnięciem Teresy. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku założyła Zgromadzenie Misjonarzy Braci Miłości z tą samą misją służby ubogim. Później, w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku, stworzyła kontemplacyjną gałąź misjonarek miłości dla tych, którzy pragnęli bardziej intensywnie poświęcić się modlitwie, wspierając pracę sióstr poprzez wstawiennictwo. Teresa z Kalkuty miała zintegrowane spojrzenie na życie duchowe i praktyczną pracę. Dla niej modlitwa i służba były głęboko ze sobą związane. Wierzyła, że modlitwa dostarcza siły do służby, a służba z kolei była formą żywej modlitwy. Ta aktywna i kontemplacyjna duchowość stała się charakterystycznym znakiem jej zgromadzenia i zainspirowała wielu do naśladowania jej przykładu. Życie świętej Teresy to wyraźne świadectwo znaczenia zaufania Bogu. Od najwcześniejszych dni swojej misji żyła bez zasobów materialnych, całkowicie polegając na opatrzności Bożej. Kiedy pojawiały się wyzwania, Teresa wierzyła, że Bóg zapewni to, co potrzebne, aby kontynuować dzieło. I rzeczywiście, przez całe jej życie była świadkiem niezliczonych cudów opatrzności. W krytycznych momentach, gdy brakowało jedzenia, lekarstw czy miejsca dla potrzebujących, niespodziewana pomoc przychodziła. Teresa postrzegała te interwencje jako znaki, że Bóg błogosławi jej dzieło i kontynuowała ufność nawet wtedy, gdy okoliczności wydawały się niemożliwe do przezwyciężenia. Jej niezachwiana wiara jest przykładem dla wszystkich, którzy stają wobec trudności w swoim życiu. Innym godnym uwagi aspektem życia Teresy była jej zdolność do przebaczania. Często spotykała się z oporem i krytyką, zarówno ze strony zewnętrznej, jak i wewnątrz Kościoła. Jednak Teresa nigdy nie chowała urazy. Wręcz przeciwnie, zawsze odpowiadała z pokorą i miłością. Powiedziała kiedyś, jeśli jesteś pokorny, nic cię nie dotknie, ani pochwały, ani wstyd, ponieważ wiesz, kim jesteś. Pokora Teresy była jedną z jej największych cnót. Nawet kiedy była uznawana za jedną z najbardziej wpływowych kobiet na świecie, zawsze postrzegała siebie jako sługę Boga, nie dostrzegając w sobie nic wyjątkowego. Dla niej wszystko, co robiła, było wynikiem Bożej łaski, a ona stale przypisywała całą zasługę Jemu. Ta postawa pokory jest potężną lekcją dla nas wszystkich, którzy często szukamy uznania za nasze czyny. W swoich podróżach po świecie Teresa z Kalkuty również szerzyła znaczenie modlitwy i nabożeństwa maryjnego. Miała głęboką pobożność do Matki Bożej i często modliła się na różańcu, zarówno w chwilach ciszy, jak i podczas codziennych zajęć. Wierzyła, że Matka Boża jest stałym źródłem wstawiennictwa i ochrony w jej pracy. Nabożeństwo Teresy do Maryi było czymś, co przekazała swoim sióstrom. W domach misjonarek miłości często można było zobaczyć obrazy Matki Bożej, a siostry były zachęcane do zwracania się do Maryi we wszystkich swoich potrzebach. Teresa postrzegała Maryję jako doskonały przykład pokory, posłuszeństwa i miłości do Boga i starała się naśladować te cnoty w swoim własnym życiu.
Chociaż święta Teresa z Kalkuty prowadziła nadzwyczajne życie, zawsze podkreślała, że każdy może podążać ścieżką do świętości. Często mówiła, że nie trzeba robić wielkich rzeczy, ale wystarczy dobrze czynić w codziennych, małych działaniach. To proste, ale głębokie przesłanie jest jedną z największych lekcji, jakie możemy wynieść z jej życia. Życie Teresy jest również przykładem, jak miłość może zmieniać świat. W epoce naznaczonej konfliktami, nierównościami i ubóstwem, pokazała, że miłość, wyrażona w konkretnych działaniach, może przynieść pokój i uzdrowienie. Wierzyła, że pokój na świecie zaczyna się od indywidualnych aktów dobroci i współczucia i że każdy z nas może przyczynić się do lepszego świata poprzez miłość do innych. Teresa często mówiła, nie możemy wszyscy robić wielkich rzeczy, ale możemy robić małe rzeczy z wielką miłością. To zdanie stało się mantrą dla wielu, którzy podążają za nią, przypominając nam, że nawet jeśli nie możemy zmienić całego świata, możemy zmienić czyjś świat poprzez prosty akt dobroci. Życie świętej Teresy z Kalkuty było naznaczone cudami. Wiele z tych cudów miało miejsce za jej życia, gdy służyła ubogim i chorym. Jednak nawet po jej śmierci niezliczone osoby donosiły o otrzymaniu łask dzięki jej wstawiennictwu. Te cuda są znakiem, że jej misja trwa w niebie, gdzie wstawia się za tymi, którzy z wiarą ją wzywają. Jednym z najbardziej znanych cudów przypisywanych Teresie było niewytłumaczalne uzdrowienie hinduskiej kobiety, która cierpiała na guz brzuszny. To uzdrowienie było jednym z cudów wymaganych do jej beatyfikacji w dwa tysiące trzecim roku. Kobieta, która modliła się prosząc o wstawiennictwo Teresy, została całkowicie uzdrowiona, co lekarze nie potrafili wyjaśnić naukowo. Innym cudem, który doprowadził do jej kanonizacji, było uzdrowienie brazylijskiego mężczyzny, który cierpiał na liczne guzy mózgu. Jego rodzina modliła się intensywnie o wstawiennictwo Teresy i wbrew wszelkim przeciwnościom został uzdrowiony. Ten cud został zbadany i zatwierdzony przez Kościół, będąc jednym ze znaków prowadzących do jej kanonizacji w dwa tysiące szesnastym roku. Te cuda to tylko kilka z wielu doniesień o łaskach otrzymanych przez tych, którzy proszą o wstawiennictwo świętej Teresy z Kalkuty. Pozostaje ona źródłem inspiracji i duchowej pomocy dla milionów ludzi na całym świecie. Jej życie i praca nie tylko dotknęły serc za jej życia, ale nadal głęboko oddziałują na współczesnych. Kanonizacja Teresy była momentem wielkiej radości dla Kościoła i świata. Jest przykładem, że świętość nie jest zarezerwowana tylko dla tych, którzy żyją w klasztorach czy zakonach, ale jest możliwa wszędzie, nawet na najbiedniejszych i najtrudniejszych ulicach. Teresa pokazała, że świętość można przeżywać w prostej i pokornej służbie innym. Święta Teresa z Kalkuty jest latarnią nadziei dla tych, którzy czują się zagubieni lub opuszczeni. Jej życie pokazuje, że dzięki wierze, miłości i wytrwałości możemy pokonać wszelkie przeszkody i przynieść światło do ciemności świata.
Jej przykład zachęca nas do robienia więcej, kochania więcej i służby z większym oddaniem. Historia Teresy jest zaproszeniem dla nas wszystkich. Wzywa nas, by spojrzeć poza nasze własne potrzeby i wyciągnąć rękę do bliźniego. Jej przykład pokazuje nam, że kiedy służymy innym z miłością, służymy samemu Bogu. I w końcu, to te małe akty miłości sprawiają różnicę. Dziś jej dziedzictwo trwa poprzez misjonarki miłości oraz wszystkich, którzy podążają za jej przykładem służby. Świat zmienił się od czasu, gdy Teresa rozpoczęła swoją misję, ale potrzeby pozostają te same. Wciąż są ubodzy, chorzy i marginalizowani, którzy potrzebują naszej miłości i opieki. A przykład Teresy nadal pozostaje przewodnim światłem. Święta Teresa z Kalkuty pozostawiła nam jasne przesłanie: wszyscy jesteśmy powołani do miłości. Nie w sposób abstrakcyjny, ale konkretnie, poprzez służbę bliźniemu. Jej życie jest świadectwem, że kiedy wcielamy miłość w czyn, możemy przemienić świat, jedno serce na raz. Niech jej przykład prowadzi nas, byśmy dążyli do świętości poprzez miłość i służbę, tak jak ona to czyniła. Święta Tereso z Kalkuty, módl się za nami.